Witam, witam Was serdecznie, moi drodzy. Jest sobota dla Was, jest sobota, dla mnie jest to piątek, no godziny popołudniowe. Jestem cholernie zadowolony przede wszystkim z Was, że ten konkurs, który ogłosiłem w zeszłą sobotę, czyli do wygrania właśnie ta drukarka, która jest za mną, już jest spakowana, toner startowy jest zainstalowany, gotowa do oddania, że ten konkurs spotkał się z tak dużą aprobatą, jeżeli chodzi o Was. Słuchajcie, tak jak wspominałem już we filmie, każdemu z Was z osobna należałaby się taka drukarka z tego względu, że zrobiliście mega robotę. Dużo napisaliście, przede wszystkim poświęciliście czas, żeby odpisać, żeby napisać ten komentarz. Ciężko było, powiem Wam szczerze, bo no, potrzeby są ogromne. Zauważyłem, potrzeby są ogromne, były te komentarze bardzo, niektóre dowcipne, były naprawdę fajne i dziękuję Wam za to. Bardzo fajna, dobra wiadomość dla Was, że nie jest to pierwszy, bo czekam za głowicą do jednej drukarki, która całkowicie nowa głowica z Chin przyjeżdża i głowica nie będzie tematem konkursu, ale będziemy ją testować w nowej drukarce B110, którą też chcę przeznaczyć właśnie dla Was w celu takiego losowania. Będzie to bardzo ciekawe doświadczenie, bo przetestujemy, jak startuje tak właśnie głowica w drukarce wielofunkcyjnej, co ma bardzo tanią eksploatację. Ale do rzeczy. Komentarzy było wiele. Nie, chyba, żebym Was nie skłamał, ja gdzieś tu w swoim studio YouTube mam, kurde, gdzie to właśnie jest? Gdzieś koło 40 komentarzy. Niektóre były akurat niezwiązane z konkursem. Ktoś zapytał albo ktoś wyraził zadowolenie, że taki konkurs jest. Natomiast wytypowałem zwycięzcę. Nie było to bardzo proste dla mnie, z uwagi na to, że poświęcił każdy z Was czas, a jestem, moi drodzy, jestem altruistą, lubię pomagać, mam to w sobie, że czuję jakąś misję. Nie wiem dlaczego, ale ją czuję. Lubię dawać wartość, lubię dawać coś, co ktoś może dalej wykorzystać. Natomiast wydaliście mi bardzo dużo pozytywnego feedbacku właśnie w tych komentarzach i za to cholernie Wam dziękuję. Każdemu nie rozdam drukarki, najmocniej przepraszam. Na święta by Wam się należało, ale do rzeczy. Z uwagi na to, że jest teraz taki okres, moi drodzy, jaki jest, że duża rzesza ludzi też nie pracuje, rodzice mają obciążenia dość mocne. Ja sam to zauważyłem, jestem rodzicem, mam tą drukarkę w domu, ale moje dzieci są, dwoje jest małych, jedno jest duże, które chodzi do szkoły, natomiast jakoś z tym ogarniam, no bo widzicie, no naprawiam te drukarki, czyli jakoś bym dał radę im zapewnić czy wydruki, czy cokolwiek. Dlatego no, jestem w sytuacji, w której akurat dam radę. Natomiast stawiam się w sytuacji rodziców, bo sam jestem rodzicem, wiem, ile to kosztuje, jak do mnie przychodzą i płacą za te tusze coraz więcej, z uwagi na to, że powiem Wam szczerze, dzisiaj tak abstrahując, ściągnąłem kolejne aukcje, bo ja zauważyłem, że to, co zamówiłem w dniu dzisiejszym, jest droższe niż to, co się sprzedało w dniu dzisiejszym, a to jest do najtańszych drukarek, które ja testowałem na kanale, czyli HP2620. Komplet tuszy w zakupie mnie jako firmy kosztuje 100, zamienników zaznaczam 149 zł, a ja je sprzedawałem po 139 już od wczoraj, ciesząc się, że się sprzedawają. No i zobaczcie, jak to wygląda życie w przedsiębiorcy właśnie teraz. Ściągnąłem to wszystko, bo to nie miało kompletnego sensu, a już nowe zamówienie hurtowanie jeszcze podniosło ceny. Także To są atramenty do najtańszych drukarek, które testowałem. Chyba w lipcu kupiono w Biedronce i za 109 zł, teraz chyba kosztuje za 300. I ci klienci, ci rodzice muszą tracić teraz 150 zł na komplet atramentów służących do wydrukowania gdzieś około, nie wiem, czy 200 stron na tym się zrobi. To jest przegięcie zwłaszcza teraz. Dlatego, moi drodzy, no musicie mi, że tak powiem, <laughs> wybaczyć, ale to urządzenie trafia w dniu dzisiejszym do pana Romana Kociński, bo mam tu matrycę pękniętą, trochę nie widzę, przepraszam najmocniej, pan Roman musi się do mnie odezwać. Korespondowałem, co prawda, już kilkukrotnie z nim, z uwagi na to, że on właśnie sprzęty próbuje wskrzesić i jednak przekazywać w te miejsca, w te rodziny, które potrzebują tych drukarek. Dlatego wytypowałem pana Romana. Pan Roman, mam nadzieję, jak ogląda ten film, odezwie się do mnie. Ja oczywiście pod komentarzem napiszę, żeby odezwał się do mnie na maila. Urządzenie będzie do niego wysłane. Natomiast szereg komentarzy, który się pojawił pod właśnie tym filmem, naprawdę, <laughs> słuchajcie, no były niektóre no fantastyczne, ale jest tylko jedno urządzenie. Jedno miałem, wymyśliłem to w trakcie sobotniego filmu, chociaż już się częściej zastanawiałem nad tym, czy takiego konkursu nie ogłosić, bo no już myślałem o tym, ale w trakcie filmu wymyśliłem, no i feedback był naprawdę super. Bardzo Wam za to dziękuję. Pan Roman, ja do niego napiszę, przekażę mu tą drukarkę, to co on z nią zrobi, już jest na pewno przekażę ją i będzie używał w tych celach, żeby jednak edukacja poprawnie szła i pomagała innym, bo na tym to wszystko polega. Tak samo jak parę dni temu dostałem drukarkę od Was i ona została dalej przekazana, tylko pewne rzeczy zostały, no chyba tusze przełożyłem i udrożniłem, żeby ta pani drukowała. Także no takie rzeczy mają sens. Give away, czyli podaj dalej. Jeżeli tego nie potrzebujesz, możesz to podać dalej. Ja też tak robię. Czasami zauważyłem i niejednokrotnie miałem tu znajomego, chyba dwa razy tak się zdarzyło, znajomego klienta, który przychodził, chciałem mu podarować. To jest coś w ludziach nas, coś takiego, że nie wierzymy, czy ktoś coś chce nam dać, ale dlaczego? Co on ode mnie chce? Widzicie, ja nic nie chciałem, chciałem po prostu, no nie wiem, zrobić mu przysługę. Było to urządzenie, które drukowało tylko na czarno i widzę, że jest coś w nas takiego, że mamy problem z przyjmowaniem, ale można się tego nauczyć, można też giveaway podawać dalej, jeżeli tego czegoś w danym momencie nie używamy. Ja pamiętam, że w przeszłości, naprawiając jako nie dziesięcioletni, ale 10 lat wstecz, 15 lat wstecz naprawiając urządzenia, dużą część tych urządzeń po prostu utylizowałem, bo nie było na to jakiegoś większego popytu. Wtedy prawdopodobnie, gdybym YouTube zaczął, ale chyba 15 lat temu, słuchajcie, w 2005, no średnio, nie pamiętam. Nie pamiętam. Wiem, że pierwszy swój kanał miałem również w 2008 roku, nawet ostatnio znalazłem filmy, <laughs> słuchajcie, z tego kanału, który miałem w 2008 roku i już nawet nakręcane tu w firmie. Są to stare filmy, ja wtedy naprawiałem dużo elektroniki, naprawiałem urządzeń grających, grających typu miksery i również gramofony. Także mam te filmy. Kiedyś może coś z tych filmów zmontuję i wrzucę je właśnie na YouTube jako jakieś takie archiwum tego, jak zaczynałem na YouTubie. To był oczywiście kanał, który się inaczej nazywał, krótko trwał, wtedy to nie było mowy o szeroko pojętym polskim YouTubie. Dużo treści było tylko stricte zagranicznych. Ale to taki przerywnik. Czyli na dzień dzisiejszy drukarka HL-1110E, która była uzbrojona przeze mnie, zrobiony film, jak drukuję, będzie przekazana panu Romanowi Kociński, dobrze, o ile dobrze kojarzę, bo mam tak pękniętą, słuchajcie, tutaj matrycę. Kociński, tak. I jemu przekażę tą drukarkę, komentarz przeczytajcie. Dziękuję Wam przede wszystkim, dziękuję za tak fajne komentarze i pamiętajcie, to nie jest pierwszy konkurs. Już tylko niech ta głowica z Chin przyjdzie. Przetestujemy urządzenie wieloczynnościowe, wielofunkcyjne B110, co również na kanale testowałem. Jest całkowicie nowe, tylko nie ma dawcy głowicy. I tą głowicę właśnie zamówię. Moi drodzy, to na tyle w tej materii, jeżeli chodzi o ten konkurs. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za liczne komentarze, za poświęcony czas, bo bez Was nie byłoby mnie, bo po jaką cholerę gadałbym sam do siebie. Przede wszystkim świąt spokojnych Wam życzę w gronie najbliższym. Ja spędzam w gronie tak, czyli ja jako gospodarz, małżonka jako gospodyni, jest wyższa, zauważcie, i dwoje moich dzieci. I w tym gronie spędzam następne 3 dni i cholernie, nawet nie wiecie jak cholernie się cieszę, że ja kurwa zaraz do domu jadę i będę mógł odpocząć. Przepraszam za epitet, ale to było właśnie zakotwiczenie mojej radości w waszych głowach. Dziękuję za atencję. Jeszcze raz, jeszcze raz zdrowych, spokojnych, wesołych świąt i widzimy się oczywiście po weekendzie we wtorek, no bo przecież ja bez was żyć nie mogę, a wy beze mnie również. Czekam na was we wtorek. Spokojnych świąt. Nie przejedźcie się. Ja za dużo jeść nie będę, ale ja się dorwę pewnie tak. Muszę nadrobić kalorii. Dziękuję jeszcze raz, nie marudzę. Spokojnej soboty, spokojnej niedzieli, wesołych świąt, spokojnego poniedziałku i do przyszłego tygodnia widzimy się dalej w naszych rozkminianiach biznesu, drukarek i wszystkiego, co tylko drukuję i przede wszystkim, no, zdrowia Wam życzę. I sobie również. Dbajcie o siebie. Dziękuję. Cześć, cześć, cześć.